Trzeciego września dwa tysiące czternastego roku w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Ostródzie miała miejsce wystawa Ostródzcy Weterani zachować w pamięci. Na tej wystawie prezentowane są pamiątki po ostródzkich weteranach, kombatantach drugiej wojny światowej, między innymi pamiątki kapitana w stanie spoczynku Józefa Dziedziula, który jest bohaterem walk o montecasino. Gościem honorowym tego spotkania był właśnie kapitan w stanie spoczynku Józef Dziedziul, który oprócz e, przygotowanych pamiątek otrzymał również od e, prezesa Związku Żołnierzy Wojska Polskiego Koło numer pięć w Ostródzie, pana pułkownika rezerwy Ryszarda Kałużnego, medal trzydziestolecia Związku. Na wystawę składa się zbiór do tej pory nieudostępnianych fotografii, dokumentów, pamiątek e, ostródzkich weteranów. Można na tej wystawie zobaczyć dokumenty przygotowane przez Związek Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych w Ostródzie, a także przez Koło numer pięć Związku Żołnierzy Wojska Polskiego w Ostródzie.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować młodym ludziom za to, że podjęli inicjatywę uhonorowania i pokazania ostródzkich weteranów, którzy walczyli za wolność Polski. Myślę, że ta cenna inicjatywa Koła Byłych Żołnierzy Wojska Polskiego, koła numer pięć w Ostródzie, ale przede wszystkim młodych ludzi, którzy są w tym kole, którzy doprowadzili do tego, że mogliśmy obejrzeć tą piękną, cenną wystawę, że mogliśmy przeżyć lekcję patriotyzmu i być dzisiaj z ludźmi, których należy cenić, szanować i im za to bardzo serdecznie podziękować. Podziękować za wolność, za to, że dzisiaj mamy wolną Polskę, niepodległe państwo i za to, że walczyli za nas, żebyśmy nigdy już więcej tej wojny tak strasznej nigdy nie przeżyli.